Cześć, jestem na torze Poznań i dzisiaj miałem okazję pojeździć Yamahą R sto dwadzieścia pięć. Strasznie mi głupio, ale na pierwszej sesji lekko <laughs> przeszlifowałem lewy blok, dlatego stoimy z tej strony. Mam nadzieję, że Yamaha mi wybaczy, nic poważnego się nie stało, to jakby błąd w sztuce, że tak powiem. Oczywiście trochę brakuje mocy w takiej nowoczesnej czterosuwowej sto dwudziestej piątce na dużym torze wyścigowym, co nie oznacza, że się nie da e, fajnie pobawić, zwłaszcza przy speedayu w grupie D spokojnie można nawet kogoś tam y, wyprzedzić. Taka nowa sto dwudziestka piątka ma przecież dobre zawieszenie, dobre hamulce, przyjazną użytkownikowi geometrię, ale mimo wszystko y, dosyć sportową pozycję za sterami, więc można naprawdę pościgać się nawet na tak dużym obiekcie jak Tor Poznań. Zerknijcie na dół na nasz onboard i zachęcam do bawienia się takimi maszynami, zwłaszcza że na Yamaha R sto dwadzieścia pięć i na innych sto dwudziestkach, czterosuwowych sto dwudziestkach piątkach można ścigać się w młodzieżowym Pucharze Polski.